Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Tomasz Grabarczyk, lider Konfederacji w regionie łódzkim.
Dzień dobry, witam Państwa.
No dobrze, może zaczniemy od tego, że w Końskich były dwie debaty i pierwszą przygotowała Telewizja Republika, drugą transmitował program pierwszy Telewizji Polskiej. Kto za to płacił, to do dzisiaj chyba nie wiemy. Nie wiem, chyba że pan wie.
Nie wiem, kto za to płacił, wszyscy chcą się tego dowiedzieć, ponieważ jest to sytuacja no, bezprecedensowa.
No,
Powinien za to zapłacić sztab Rafała Trzaskowskiego, natomiast doskonale wiemy, i to nawet eksperci wyliczają, i każdy, kto miał do czynienia z produkcjami telewizyjnymi, ja zresztą również, to koszt tej debaty to jest około dwóch milionów złotych. To są olbrzymie pieniądze dla sztabu wyborczego. Posłowie Platformy już teraz w bezczelny sposób sugerują, że to ci kandydaci, którzy wzięli udział, powinni się na to zrzucić, co też wydaje mi się nielegalne, żeby kilka sztabów się zrzucało na taki jeden projekt. Więc najprawdopodobniej te koszty będzie musiała ponieść, a przynajmniej było w planach, żeby poniosła telewizja publiczna, co samo w sobie jest nielegalne.
dobrze, ale kto organizował tą debatę, czy pan wie?
Oficjalnie był komunikat, że organizował to sztab Rafała Trzaskowskiego. Realnie doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że sztab wyborczy nie byłby w stanie ponieść takich kosztów finansowych i organizacyjnych. To są niesamowicie trudne rzeczy do zrealizowania. Wiem, bo różne nagrania tego typu, o wiele prostsze w ogóle, sam nieraz realizowałem i realizuję i zrobienie czegoś takiego jest naprawdę bardzo trudne. Trzeba się opierać na ludziach, którzy się na tym znają, na specjalnej ekipie, na odpowiednim sprzęcie. Sprzęcie, które jest niesamowicie drogie. Przecież kamery telewizyjne są olbrzymie, olbrzymie kwoty, po kilkaset tysięcy złotych za jedną kamerę. No to obsługa takich kamer, przygotowanie tego wszystkiego to są olbrzymie pieniądze. Sztab wyborczy nie był w stanie tego wszystkiego przeprowadzić i sam to wszystko sfinansować. Tutaj pomogła telewizja publiczna.
No właśnie, to pomogła czy zorganizowała to? To dlaczego do telewizji polskiej wszyscy mają pretensje, że nie wszystkich kandydatów zaprosiła, jeżeli nie telewizja to organizowała?
Dlatego, dlatego, że telewizja publiczna, jeśli organizuje debaty, to muszą to być debaty dla wszystkich kandydatów.
No ale jeżeli, jeżeli organizuje, a mówi pan, że sztab Rafała Trzaskowskiego organizował.
Przed pier-
Czy nie wiemy jeszcze, kto to zorganizował?
Znaczy, pani redaktor, w mojej opinii ręce w tym maczała telewizja publiczna. I to ja mówię o tym, że sztab Rafała Trzaskowskiego się po prostu z tego nie przyznaje, ale wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że telewizja publiczna musiała brać w tym udział i że doszło do złamania prawa, dlatego zadajemy te pytania, dlatego powinny w tej sprawie iść wnioski do prokuratury i ktoś to wszystko powinien dokładnie zbadać.
No dobrze, to, to wiadomo, był chaos, przepychanki, a proszę powiedzieć, dlaczego nie było tam Sławomira Mentzena?
Pani redaktor, Sławomir Mentzen nie otrzymał zaproszenia do debaty z Rafałem Trzaskowskim, która została ogłoszona, więc nie przyjeżdżał w momencie, kiedy nie otrzymał zaproszenia. Miał zaplanowane spotkanie na samym końcu Polski, zaczynał dzień w Ustrzykach Dolnych w Bieszczadach i uwaga, przy, do, przyszło do niego zaproszenie o godzinie osiemnastej dwadzieścia na dziewięćdziesiąt minut przed debatą. W jaki sposób z końca Polski, z Bieszczad miałby się tam dostać? Tam droga do Końskich to by była ponad pięć godzin trasy. To jest, to jest absurd, to jest bezczelne, to jest łamanie prawa. I jeśli w ogóle można mówić o jakichś zasadach w polityce, ale o takich zas- zasadach uczciwej y, konkurencji, y, czegoś takiego jeszcze nie było. Tutaj naprawdę brak słów na to, że zaproszenie dla kandydata do debaty przychodzi z dziewięćdziesięciominutowym wyprzedzeniem. Do debaty prezydenckiej. Przecież to jest poniżające. Jak oni sobie to wyobrażali, że Sławomir Mentzen w trakcie spotkania z wyborcami y, poinformuje, że właśnie dostałem zaproszenie, więc pędzę y, na złamany kark przez pół Polski y, z narażeniem życia, bo by musiał chyba jechać sto pięćdziesiąt na godzinę co najmniej na, na końcówkę, y, bo Trzaskowski go zaprosił. No nie, no nie żartujmy sobie, tak? No, jest to naprawdę poniżej jakiejkolwiek krytyki.
A proszę powiedzieć, proszę powiedzieć, bo Krzysztof Bosak składa zawiadomienie do prokuratury. W jakiej sprawie?
W sprawie tego, w jaki sposób została zorganizowana ta debata, czy maczała w tym ręce telewizja publiczna, bo jeśli tak, to złamane prawo.
Kolejna debata odbyła się w poniedziałek w telewizji Republika. Oglądał pan?
Byłem w telewizji Republika wczoraj jako wsparcie Sławomira Mentzena na miejscu.
Dobrze, to w takim razie proszę powiedzieć, jak pan ocenia to, co się tam działo, pytania i odpowiedzi poszczególnych kandydatów na prezydenta. No i oczywiście jak wypadł Sławomir Mentzen.
Zacznę od tego, że ja jestem pod wrażeniem organizacji ze strony telewizji Republika. Telewizja Republika pokazała wszystkim, a zwłaszcza mediom publicznym, jak powinny wyglądać debaty, bo ta debata była długa. W jej drugiej części mieliśmy do czynienia z dyskusją pomiędzy kandydatami dosyć swobodną. Nie było przerywania, nie było ucinania, nie było zakazu wchodzenia w interakcję. Właśnie tak powinny wyglądać debaty. Tych kandydatów było dużo, a mimo to naprawdę każdy mógł poznać poglądy wszystkich, każdego z nich, wszystkich tych kandydatów. I to było bardzo na plus dla organizatorów. Cieszę się, że będzie kolejna taka debata. Debat potrzebujemy jak najwięcej. Na tym polega demokracja. Smutne, że musi to robić telewizja prywatna i to w dodatku taka, która w zasadzie teraz wypłynęła na szerokie wody, stała się bardziej popularna w ostatnim czasie, a nie robi tego telewizja publiczna, której to powinno być obowiązkiem, albo nie robią tego inne wielkie stacje, takie jak T V P czy T V N.
Organizują wspólnie jakieś debaty, które prawdopodobnie będą po prostu debatami. W zasadzie będzie jedna debata, będzie to debata bardzo, na bardzo sztywnych zasadach, nie będzie tak interesująca jak w Republice. Pytania były bardzo ciekawe, obszary były takie, jakie powinny być.
Kolejny, tak?
Dotyczyły one bezpieczeństwa, polityki międzynarodowej, gospodarki. Nie było pytań infantylnych. Oczywiście tam potem kandydaci różne pytania sobie wzajemnie zadawali, to wiadomo, ale generalnie rzecz biorąc redakcja nie przygotowała infantylnych pytań o sprawy nieistotne, tylko na sprawy naprawdę istotne dla ludzi, ważne, dotyczące tej kampanii.
Czyli to były pytania konkretne na poziomie. Można powiedzieć, że te, ta debata pokazała chociaż częściowo prawdziwe twarze polityków starających się o urząd prezydenta. I teraz interesuje mnie, bo było pytanie o wprowadzenie euro. Co pan na to powie? Bo tak naprawdę prawie, prawie wszyscy powiedzieli, że nie są za wprowadzeniem euro. Uzasadniali to. No ale mam wrażenie, że jedna osoba się jakby od tego uchyliła.
Ja najbardziej z pytania o wprowadzenie euro zapamiętałem to, co powiedział Szymon Hołownia, to znaczy skłamał i powiedział, że nie jest za wprowadzeniem euro. Otóż Szymon Hołownia wielokrotnie mówił o tym, że jest za wprowadzeniem euro. Chyba z rok temu, nie więcej, w wywiadzie u pana redaktora Rymanowskiego powiedział, że należy ograniczyć gotówkę i wprowadzić euro. To jest człowiek, który bezczelnie kłamie. On niejednokrotnie za tym optował, jego partia za tym optuje. Nie wiem, jak można być takim obrzydliwym kłamcą, żeby kilkukrotnie powtórzyć, że jest się za wprowadzeniem euro, ale w debacie na potrzeby jak najlepszego wyniku wyborczego powiedzieć, że jednak się nie jest za wprowadzeniem euro. Ludzie powinni się o tym dowiedzieć, że Szymon Hołownia w tej sprawie skłamał.
A co powiedział Mentzen?
Sławomir Mentzen jest oczywiście przeciwny wprowadzeniu euro w Polsce, tak samo jak jest przeciwny ograniczeniom limitów płatności gotówkowych i wytknął Karolowi Nawrockiemu, że to właśnie pod rządami Prawa i Sprawiedliwości były ograniczone limity płatności gotówką. Tak dla gotówki, nie dla euro.
Było też pytanie o służbę zdrowia. Ciekawie odpowiedział Stanowski. Służba zdrowia nie jest w stanie poskładać sprawnie złamanej nogi, a jest w stanie uśmiercić człowieka. Co pan na to?
No to jest <laughs> przykra diagnoza tak naprawdę tego, jak wygląda ochrona zdrowia w Polsce. Olbrzymie kolejki do lekarzy, system, który jest systemem całkowicie niewydolnym. Sławomir Mentzen jako jedyny w zasadzie przedstawił w tej debacie taki kompleksowy sposób na reformę systemu ochrony zdrowia, czyli rozbicie monopolu N F Z, wprowadzenie systemu konkurujących ze sobą podmiotów, coś na wzór kas chorych, co kiedyś funkcjonowało w Polsce i co funkcjonuje w Niemczech obecnie. Taki system zbliżony do tego, co proponuje Mentzen, funkcjonuje w Niemczech i Niemcy są w czołówce krajów posiadających najlepszą ochronę zdrowia na świecie.
Obniżenie składki zdrowotnej. Czy coś pana tutaj zaskoczyło?
Przyznam szczerze, że ja też nie pamiętam odpowiedzi wszystkich kandydatów, bo skupiałem się przede wszystkim na tym, żeby najlepsze wypowiedzi miał Sławomir Mentzen i w momencie, kiedy już jedną z takich odpowiedzi zaliczył, to myślałem o następnej, więc też nie skupiałem na wypowiedziach każdego.
Dobrze, to ja przypomnę, bo Sławomir Mentzen powiedział, że Sośnierz będzie budował służbę zdrowia. Zandberg powiedział, że był u prezydenta, żeby tą złą ustawę zawetować. Chodzi o obniżenie składki zdrowotnej. Jakubiak się dziwił, po co jest N F Z. No i właściwie chyba to były takie dość ciekawe odpowiedzi, które ja wyłuskałam.
Ja powiem tak, składka zdrowotna powinna zostać obniżona, dlatego że jest to kolejne obciążenie dla polskich przedsiębiorców. Nie zgadzam się całkowicie z Adrianem Zandbergiem, który uważa, że nie powinna ona zostać obniżona, bo chodzi o to, żeby były pieniądze w systemie. Otóż system jest dziurawy, jest jak taki dziurawy worek, do którego wsypujemy piasek i ten piasek przez ten worek ucieka. To jest bez sensu ciągłe dosypywanie pieniędzy do systemu. Trzeba zmienić system, czyli po prostu rozbić monopol N F Z, wprowadzić na rynek nowe podmioty, ubezpieczalnie, kasy chorych, coś, co pobudzi konkurencję. Składka pozostanie na tym samym poziomie, ale ludzie będą mogli sobie wybierać podmiot, w którym się leczą i w ten sposób będą pobudzane mechanizmy rynkowe, czyli zacznie się konkurencja o pacjenta. I to jest system, który się sprawdza w Niemczech, podobny w Holandii, w Singapurze. To są kraje, w których się taki system sprawdza, a nie ciągłe dosypywanie pieniędzy i podnoszenie składek zdrowotnych i, i dorzucanie kolejnych miliardów, bo to są tylko kolejne obciążenia nakładane na obywateli, a jakość usług nie, z-, nie wzrasta. To jest podstawowy problem. W systemie jest problem, a nie w tym, że mamy za mało pieniędzy. Pieniędzy jest wystarczająco.
Trzeba nimi dobrze dysponować. Grzegorz Braun na przykład powiedział, że tak, w żadnym wypadku euro, a jeżeli chodzi o służbę zdrowia, to przede wszystkim bezpieczeństwo i zdrowie Polaków jest najważniejsze, złamać monopol N F Z-u i sprzeciwia się wprowadzeniu eutanazji kuchennymi drzwiami. Czy to teraz ma miejsce?
Przyznam szczerze, że tutaj ta argumentacja Grzegorza Brauna, ja nie do końca ją pamiętam, jak on przedstawiał na podstawie jakiegoś konkretnego problemu kwestię tej eutanazji. Oczywiście także się sprzeciwiamy eutanazji i myślę, że tutaj podobne poglądy mamy z panem Grzegorzem. Szkoda tylko, że pan Grzegorz zamiast wspierać dalej Sławomira Mentzena, postanowił odejść z Konfederacji i tworzyć konkurencję na prawicy. To jest bardzo niepotrzebne.
No to teraz jeszcze przytoczę dwie opinie. Pierwsza to jest z rynku polskiego. Niektórzy dziennikarze no jakby ukuli taką informację, że nieobecny Rafał Trzaskowski tak był celem ataków. Nawet zadawano mu pytania, na które oczywiście nie mógł odpowiedzieć. Karol Nawrocki nie wyszedł poza partyjny pisowski przekaz. Mentzen wypadł jak uczeń recytujący wyuczoną lekcję.
Tak wygląda bilans debaty w Republice. A teraz panu przeczytam, co napisał korespondent Frankfurter Allgemeine Zeitung Niemiec, że o Mentzenie swoją atrakcyjność czerpie przede wszystkim z faktu, że jest i wydaje się inny niż wszyscy, ma poparcie rzemieślników, ludzi z klasy średniej, którzy mają dość biurokracji, podatków, ale także ludzi z wyższym wykształceniem, którzy mają dość polaryzacji między K O i PiS. Jego wyborcy to głównie mężczyźni, przede wszystkim ludzie młodzi. Nie sprawia wrażenia zgorzkniałego, tylko elokwentnego i z poczuciem humoru, a nawet z autoironią. Co pan na to?
Bardzo miłe słowa. Ja uważam, że Sławomir Mentzen wczoraj wygrał tę debatę, ponieważ został najlepiej z niej zapamiętany. Wiem, że niektóre osoby mogły poczuć, że ta formuła, którą powtarzał, że ma największe szanse na wygranie z Trzaskowskim, jest dla nich być może lekko irytująca, ale chcieliśmy, żeby to zostało zapamiętane, bo to jest prawda. Sławomir Mentzen w drugiej turze wyborów ma największe szanse na pokonanie Rafała Trzaskowskiego. Jeśli ludzie chcą zakończenia rządów Tuska, jeśli ludzie nie chcą, żeby prezydentem Polski był Trzaskowski, powinni głosować na Mentzena. Mentzen przedstawiał po prostu gamę swoich poglądów, bo nie miał też dużo czasu. Jeśli mamy półtorej minuty i musimy wypowiedzieć się na tak ważne tematy jak bezpieczeństwo czy migracja, to dobrze by było przedstawić całość jakby naszej wizji, postulatów z tym związanych, a Sławomir Mentzen po prostu tych postulatów ma dużo, więc je przedstawiał w dużej ilości, zwłaszcza w ostatniej swojej wypowiedzi przedstawił najważniejsze swoje postulaty i o to nam chodzi, żeby ludzie się dowiedzieli, co nasz kandydat ma do powiedzenia, co proponuje, a nie czy mówi idealnie w tempo, ładnie gestykuluje, tak jak Szymon Hołownia. Proszę zauważyć, że Szymon Hołownia, okej, ma ten kunszt medialny, potrafi pięknie się wypowiadać, ale co z tego, jeśli to jest pustosłowie? Jeśli ten człowiek nie ma nic ciekawego do powiedzenia, a jak coś postuluje, jak coś mówi, to kłamie, bezczelnie kłamie i stara się kreować na człowieka spoza tego systemu. On dzisiaj jest częścią obozu władzy i on ponosi odpowiedzialność za to, co robi Tusk, ponieważ Tusk jest jego szefem, jest jego koalicjantem, jest premierem koalicji rządowej, w której on jest częścią i będzie ponosił odpowiedzialność za to, co robi ten rząd. Nie ucieknie od tego, nie powinien w ogóle kłamać w debatach, tak jak w sprawie euro. Ja zdecydowanie bardziej wolę oddać głos i zawierzyć Mentzenowi, który wiem, co postuluje, przedstawia to w sposób konkretny, ma coś do powiedzenia i nie leje wody, tak jak robi to Szymon Hołownia.
Powiem tak, że nie jest pewne, czy uda mu się dostać do drugiej tury osiemnastego maja, ale byłoby to dla niego sensacją, tak sobie myślę. I powiem panu jeszcze, mówię o waszym kandydacie, że zrobiliśmy w Łodzi taką sondę, pytaliśmy, jacy są kandydaci, no to na urząd prezydenta Były odpowiedzi takie, że Trzaskowski, znają Trzaskowskiego i Nawrockiego, a reszty to nie pamiętają.
No niestety to jest bolączka polskiego życia publicznego, że ludzie znają tylko polityków tych dwóch największych partii, ale proszę zauważyć właśnie, jak to wygląda i czyja to jest wina. Telewizja publiczna nie organizuje tak szerokiej, zakrojonej debaty, jak zrobiła to Republika. Jak zorganizowała, bo tak uważamy, że pomogła Trzaskowskiemu, to yy, powiadomiła kandydatów na dziewięćdziesiąt minut przed. Kto dzisiaj spełnia misję publiczną, dobrej debaty publicznej, taka jaka powinna wyglądać w dojrzałym państwie demokratycznym? Prywatne medium, jakie jest telewizja Republika, a nie telewizja polska. Przecież to jest dramatyczne. To my wydajemy prawie trzy miliardy złotych na media publiczne, żeby one nie były w stanie zorganizować porządnej debaty, w której możemy poznać poglądy wszystkich kandydatów i ludzie znają tylko Trzaskowskiego i Nawrockiego. Przecież to jest skandal, że my wydajemy z naszych podatków pieniądze na te media, a one nie spełniają tej misji, którą powinny, a robią to media prywatne.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Radia Parada był Tomasz Grabarczyk, lider Konfederacji w regionie łódzkim.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.